Cześć Mateuszku.
H.
Co robisz? Jak tam? Wygłupiasz się trochę?
Tak.
Tak? <laughs> Okej, pokaż, jakie literki znasz na lodówce. Pokaż.
A.
Ej, okej. Co dalej?
A.
O, tu jest drugie ej, tak? Jaka to litera?
B M.
M? Okej, a jaka to litera?
To L.
Aha. A to? Co to jest?
I to.
Co to?
To.
Aha.
To B.
B.
To P. To nie P. To D.
To D.
To P.
Jak odwrócisz, to P.
B.
Aha.
Kenji, Kenji, Kenji.
Mateusz kręci?
Tak.
Okej, pokaż teraz. Powiedz, co to jest za literka. Uwaga, tutaj.
To
Aha, co to jest?
M.
M. A jak to odwrócisz? Jak to odwrócisz?
Kenji, Kenji.
<laughs> Kręci. Patrz, a jak to M odwrócimy, cyk, to co wtedy wychodzi?
To W.
W, wow. Okej.
Okay.
Co tam jeszcze masz za literki? Pokaż. Patrz, tatuś teraz robi coś takiego. Ciach, ciach, ciach i ciach. Co tu jest? Co tu jest napisane? Mały. Co tutaj jest napisane? Co to jest?
Ma, ma.
Mama? Wow. Co to za taniec? Huh? Tańczy Mateusz?
Puk, puk, puk. Kenji, Kenji. Ba, M.
M.
Bam, M.
Aha.
Bam, M.
Okej, a teraz po kolei. Co tutaj jest za litera, co?
To F.
F. A to O.
To O.
A to
To V.
V. A to?
To J.
Co to za litera?
G.
G. A to?
To I.
Aha.
Okej. A teraz jak M mamy i jak to obrócisz, to jak będzie? Jaka literka?
To F.
F, ale tutaj M. Zobacz, to jest M, a jak odwrócisz
To Kenci, Kenci.
i co wychodzi? Jaka litera?
W.
W, bardzo ładnie. Okej, to teraz powiedz cześć, na razie.
S. Nadia.
Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. <laughs>